Tablet Touch Box to funkcjonalne centrum obsługi multimediów. Aby obejrzeć film, wystarczy wgrać go na przykład na pendrive, a ten umieścić w dedykowanym porcie U S B. Tak prostego rozwiązania na próżno szukać nawet wśród najdroższych tabletów na rynku. Jeżeli film posiada polskie napisy, pamiętaj, aby plik tekstowy znajdował się w tym samym miejscu i posiadał taką samą nazwę jak plik z filmem. Teraz wystarczy wybrać M-Video Playera i cieszyć się obrazem i dźwiękiem najwyższej jakości. Dzięki tabletom Touch Box możesz oglądać filmy w najpopularniejszych formatach, między innymi X vid, D V X, M P cztery czy M O V. W dowolnej chwili możesz edytować wielkość czcionki, położenie napisów oraz jasność obrazu. Używając wyjścia H D M I, Twój tablet może służyć jako przenośny odtwarzacz. Podobnie sytuacja wygląda z plikami muzycznymi. Możesz je tak samo przenosić za pomocą wejść U S B. Wybierasz plik muzyczny i już. Touch Box obsługuje najbardziej popularne na świecie pliki muzyczne, między innymi M P trzy, Wave czy O G G. Posiadając dostęp do internetu, możesz korzystać z internetowych rozgłośni radiowych. Wystarczy otworzyć aplikację TuneIn. Tam znajduje się szeroka gama znanych i mniej znanych rozgłośni radiowych, zarówno polskich, jak i tych z całego świata. Stacje radiowe możesz również wyszukiwać na przykład po profilu muzycznym stacji. Szereg rozgłośni pojawi się jako lista. Znajdź odpowiadającą Ci stację radiową, zatwierdź swój wybór. Poczekaj, aż Touch Box połączy się z rozgłośnią i gra muzyka.
I had a job, but the boss man let me go. He said, I'm sorry, but I won't be needing your help no more.
Podłączając kabel do gniazda stereofonicznego, możesz podłączyć tablet do słuchawek lub zewnętrznego wzmacniacza.
Boss man, I need this job more than you know. But he gave me my last paycheck and he sent me on out the door. Well, I need a dollar.
Tablet Touch Box jest doskonałym urządzeniem do przeglądania zdjęć. Wejdź w galerię umieszczoną na panelu głównym. Touch Box sam posegreguje Twoje zdjęcia według wgranych katalogów. Po kliknięciu pojawią się miniaturki zdjęć. Po ponownym kliknięciu samoczynnie odpali się prezentacja z zawartością katalogu w zdumiewającej rozdzielczości. Jeżeli zdjęcie zrobione jest w pionie, wystarczy, że odwrócisz tablet i będziesz mógł je dopasować do całego ekranu. Ponownie odwracając Touch Box, zdjęcie również odwróci się poziomo. Zdjęcia przewijaj po prostu palcem, wykonując ruch, jakbyś chciał przewinąć dalej.
Kliknięcie w prawym rogu spowoduje, że łatwo możesz powiększyć zdjęcie i ponownie wrócić do pierwotnego rozmiaru. Touch Box jest również doskonałym narzędziem do czytania książek elektronicznych. Po wgraniu książki do tabletu wybierz swoją ulubioną książkę, odpal przeglądarkę i czytaj, kiedy tylko masz na to ochotę. Dopasuj samodzielnie wielkość czcionki oraz wybierz układ poziomy lub pionowy. Teraz Twoja olbrzymia prywatna biblioteka będzie podróżować razem z Tobą. Mamy nadzieję, że mobilność i prostota w obsłudze Touchboxa sprawi, że stanie się Twoim kumplem na co dzień. Tablety Touch Box to sprawdzony sprzęt w dobrej cenie.